Witam Was w Legacy of Kain, Defiance, ludziska, idźmy dalej. Trzeba zakończyć. Ale się przestraszyłam, co się dzieje? Przez drzwi mnie biją. Chamstwo, w tym Nosgoth jest. Yy. Więc jeszcze raz, przez y, te drzwi nie wyszło tak, jak miało wyjść, więc yy, tak. Yy, witam Was w ten y, jakże miły, ciepły, słoneczny dzień. Ja długo nie nagrywałam, mm, bo chorowałam, a poza tym nie chciało mi się. Ale wróciłam. Trzeba to skończyć. Wszystko kończę, co zaczynam. Więc teraz będziemy mieli kuźnię cholernego ducha. To jest najgorsza kuźnia. Zobaczycie czemu.
I should have known I'd find you here.
Here and everywhere, now and always. I am the wheel and its turning. I am the circle of life and death.
And I am beginning to think the vampires committed suicide only to escape your voice.
Do not forego my favor with your impertinence, Raziel. You have finally fulfilled your purpose. I am pleased.
What are you trying to obliterate here, then? What is it about me that has you so afraid?
<laughs> Your fate is trivial, Raziel. It was Kain's destiny that mattered all along.
Nieprawda! <clears throat> Przecież yy, Raziel też jest yy, ważny, też ma ważne przeznaczenie, więc dostaniesz za to po matce. Zabieraj macki. No. Jezus, gdzie to jest? Mm. Jeden. No, wciągaj to. Do...
Jądra ziemi. Tak jak w Soul Reaverze jedynce mieliśmy iść do naszego brata Melkaja. Do jądra ziemi. No ej! Czemu mi to daje tak po oczach? Nienawidzę czasówek. Nienawidzę. Tak samo jak i tych platform. Mm. No i co? Ja, ład. Mm, no teraz woda będzie. Cholerka. Właśnie o tyle dobrze jest y, Razielem, bo może skakać z dupnych wysokości. Co wszystko? What the fuck? Nie. Nie. Jezus. Nie uda mi się, nie uda mi się. Mam... Nie. Ostatni, ostatni! A. To chyba będzie wszystko. Pokićkało mi się z riverem wody. <clears throat> Ale dobra. Zabieraj swoją wodę. <clears throat>
It is accomplished. The forge summons the spirit of Balance Guardian to itself for this final purpose.
Ariel? You?
Yes, Raziel. Yet I am much more than I was. The veil is lifted from my sight. My spirit, united with the souls of my predecessors, is drawn here now for the final baptism of the blade. To restore balance, the sword must be rendered pure by spirit. Release me, Raziel. The Soul Reaver has the power. Release us all. For this we were called. You have done well, Raziel. But there is one more trial for you to bear. You must unite what has been set asunder. Only then will the Scion of Balance be armed for his true endeavor. Only then.
The Reaver now blazed with purifying flame. But far from being enlightened, I found myself entangled in an even greater web of mysteries. What had Janos expected me to learn? And what of Ariel's cryptic message? If the sword was endowed for the Scion of Balance, for Kain, and he was now dead, what hope remained? I needed to find Janos, and soon. I dreaded to think what these ominous rumblings might portend.
Aha. I tak z dupy nam się kloc zwalił. No dobra, teraz mamy ostatniego Reavera, który wydaje chyba najlepszy dźwięk z wszystkich przy użyciu. Dobra, przepraszam za ten drobny skok, ale musiałam koniecznie wyjść, bo... Yy, no, po piciu wody. A że jest upał, no to takie wyjścia są konieczne. No. No, fajnie, fajnie. Wychodzimy stąd. Dzisiaj w Empiku po, y, przeczytałam recenzję, raczej no, wypowiadali się o grze The Walking Dead. I dlaczego oni tam tak ją odsmarowali?
Przecież ta gra jest genialna. Ja na samym końcu normalnie ryczałam. Spłakałam się jak bóbr. A oni tak bezczelnie podeszli do tego. Ech. Co tam? Może tylko ja. Miałam takie odczucia. No kurka wodna. Dawno nie grałam i już trochę zapomniałam. Noż. Tak, wychodzimy stąd, posiadając jakże zacny river. Ale to nie zmienia faktu, że Raziel jest głodny. Trzeba go nakarmić. Trzeba dać mu frytki. Albo hamburgera z duszy. Aha, no dobra. Cholerne muchy. Cierpię much. Ale chyba nikt ich nie lubi. A poza tym ten river ma fajny znaczek. Wy mnie biliście, wy chamy wy! Za karę zostaniecie tu. O, znajomi z Soul Reavera dwójki. No nie. Serio? No już. Dajcie mi jeść! Po prostu ten river jest zarąbisty. Ale to już wiadomo, dlaczego te demony tak mnie tłukli w Soul Reaverze dwójce. Za to, co im teraz zrobiłam. Nie dając im szans z moim zarąbistym riverem. A ty za karę, duchu głupi, zostaniesz tam. I dlaczego ja tutaj nic nie widzę? Cholerne cienie. Wszystko nie. No, giń. Poczwaro ty. No nie, dwa. Dwa.
No te też y, w Soul Reaverze dwójce mnie bili. Ale no, tych się też bałam. To za to, co im teraz zrobiłam. Jestem pewna, że oni się zmówili. Ale nie, ja tutaj chyba miałam yy, zapis. No, tutaj miałam zapis, więc ja tutaj zakończę, bo tam u góry będzie walka z Sarafanem Lordem w ciele Janosa. Ale chcę sobie to zostawić na później. Bo i tak ten krótki filmik będę renderować długo. Więc jeśli oglądaliście, to dzięki. Miłego dnia, popołudnia bądź wieczoru. I trzymajcie się chłodno. Cześć.